Prezydentury, jak była moja. Kto tego dokonał? Ja, Lech Wałęsa. Powinniście powiedzieć, błogosławiona prezydentura. Nawet Kościół mi nie potrafił podziękować. Bo dokonałem to ja, decyzje te główne osiągałem ja. A przecież to ja załatwiłem i nikt inny. Mam dwie profesury, ponad sto doktoratów. Tyle, co ja zrobiłem, to mi do sto lat jeszcze nie, nikt nie zrobi więcej. Kto by osiągnął w tamtym czasie tą decyzję? No czy większego bohatera chcecie? Ale jeśli ktoś mi podważa trzecią R P, którym więcej nie można było osiągnąć, stałem na czele.
Pan też uważa, że wiele rzeczy by pan zrobił lepiej. To nie jest jakieś oryginalne myślenie.
Nie, nie, nie. Z tych wielkich spraw nic bym nie zrobił lepiej. No to były cudowne rozwiązania. Ja sam się zastanawiam, kto mi pomagał z niebios. Może dlatego od początku modlono się, tylko nie wiedziano, nie wiedziano za kogo się modlono. Nie, ale to jest chwalenie, proszę panią. Jak byłem mocny, jak to bezpieka mnie służyła, a nie ja. To oni wykonali, wykonywali wszystko to, co ja chciałem. Chciałem mieszkanie, musieli mi dać. Chciałem pieniądze, musieli mi dać. A chciałem jeszcze większe, no to wtedy nie chcieli ze mną pracować. Proszę. Jako jedyny pokona, pokonałem bezpiekę. Jako jedyny be, bezpieka służyła mnie. A co pani, czy ja przed chwilą pani powiedziałem? Nie było Gwiazdy, nie było Walentynowicz, nie było Borusewicza, nikogo. I żeby mnie wyrwać, bo byłem groźny, to, da, to na siłę dano mi mieszkanie. Proszę. No, no to on... Gdybym ja tym sterował, to ja bym to przesterował. No jak pani wie, ja się trochę wycofałem. Kto to uratował? No znów ja, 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 ale ja! No to co ja zrobię? Zrobiłem swoje maksymalnie, ile tylko się dało, więcej nie można było. I pani wie, że ja, ja mam swoje poglądy i wymagam, aby mnie słuchano.
Coś takiego jednak się wydarzyło w trakcie pańskiej prezydentury, że pan w dziewięćdziesiątym piątym roku oddał władzę po, po sześciu latach znowu człowiekowi, który wywoził się z głębo-, wywodził się z komuny.
Co? Nie chcieli mi darować moje... Nie wierzyli, że robotnik może stać na czele i robić i rządzić.
Przecież wybrali pana.
Słucham?
Polacy pana wybrali. Jak nie wierzyli?
To, po, to mnie wybrały masy, ale masom potem z, nie, masom pokazano wszystko, co można pokazać. Oni mnie nazywali nawet dyktatorem. Ja chciałem za złodziejami zdążyć.
Mhm.
Tylko że <laughs> żeby powstał kapitalizm, to trzeba w pewnym momencie nie zauważyć pewne rzeczy, bo on musi powstać. Ja chciałem za, za procesami, ja chciałem prywatyzację zrobić i dlatego musiałem nie zauważać.
Ale oni mówią,
A kapitalizm na początku nie ma kapitału, więc, więc oszukuje i trochę zabiera. I, i trzeba się z tym było zgodzić. Pytanie jest, czy już na tyle powstał, że jest silny, że trzeba mu się wreszcie dobrać, aby sprawiedliwym był, czy jeszcze za wcześnie?
jest?
No, proszę, jestem, jestem za, a nawet przeciw. Otóż rzeczywiście trochę kapitalistom za dobrze się, się żyje, a masom trochę źle. Tego nie wiemy, nie wiemy, jak to się stało.
I ja przecież to widziałem te procesy i dlatego musiałem nie zauważać. Już rozszyfrowaliśmy, jak to się stało. Więc nie ma tego złego, co mo- może na dobre nam nie wyjść. Władzę trzeba szanować, wybierać mądrze, brać udział w wyborach, organizować się, ale potem szacunek. Ktoś ich wybrał, oni są przedstawicieli narodu.
Ale mamy taką mieć demokrację, że teraz będą jedni przeciwko drugim wychodzić na ulicę?
Tak, proszę pana, mało finał będzie no, bardzo niedobry, będą po prostu przez okna musieli wyskakiwać. No, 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 no. Nie mogą pozwolić sobie na takie, na opluwanie na bijatykę.
Durnia mamy za prezydenta.
Dałbym polecenie spałować, oddać za to. No, słuchajcie, coś tu nie gra.